Maggie Niedomyta, wieszczka z serialu Niech żyje król Julian. Maggie pełni taką samą funkcję jak Masikura. Jest uprawniona do tych samych rytualnych czynności, na przykład udzielania ślubu. Jednak znacznie różni się od drugiej kameleonki. Ma skórę innego koloru, cechuje ją też potworna niechlujność. Często pierdzi, choć jak sama mówi, wcale się tego nie wstydzi. Bardzo od niej śmierdzi. Początkowo z jej usług korzystał tylko król wuj Julian. Z czasem jednak zaczęła spędzać czas wśród poddanych króla Juliana. Magik Steve to postać z serialu Niech żyje król Julian. Jest nieudolnym magikiem, który wygląda identycznie jak król Julian. W całym królestwie znany był ze swoich wybryków. Julianowi, chcącego uniknąć śmierci w negocjacjach z krokodylami, zaproponowano użycie magika Steve'a. Julian początkowo był sceptyczny wobec tego pomysłu, ale po nieudanym pomyśle użycia Szawła Zielodrucha jako sobowtóra zgodził się na Steve'a. Podczas szkolenia Steve jednak zagubił Juliana w hopsalni, a sam przejął władzę, podszywając się pod prawdziwego króla. Zorganizował występ magiczny i zamierzał w nim przeciąć Morisa. Jagódka, której wcześniej rozkazał znalezienie magicznego Steve'a, znalazła Juliana i Szawła Zielodrucha, z którymi postanowili obalić rządy niegodziwego króla. Julianowi udało się uwolnić Morisa, lecz nie udało się przywrócić korony. Nagle przyszli negocjatorzy od krokodyli i zgodnie ze swoimi zamiarami zjadły króla Juliana, ale był nim jego sobowtór. Makunga to lew, który za wszelką cenę chce zostać przywódcą stada. Próbował pokonywać Zubę w walce, lecz nigdy mu się to nie udawało. Gdy Alex był jeszcze mały i gdy bawił się z ojcem, Makunga złożył mu wizytę i sprowokował Zubę. Właśnie tego dnia Alex zaginął. Kilka lat później, gdy Alex przybył do Afryki, Makunga bardzo się ucieszył z tego powodu, co wyraził w rozmowie z Titsi. Postanowił posłużyć się nim, by Zuba sam zrezygnował z bycia przywódcą. Młody lew musiał wziąć udział w rytuale przejścia. Niestety, zamiast walczyć z Titsim, zaczął tańczyć i w ten sposób przegrał. Makunga sam to zaplanował i wiedział, że Zuba zrezygnuje. Sam wziął na siebie tą wielką odpowiedzialność i posiadł władzę, jaką wcześniej miał Zuba. Nie trwało to jednak długo, gdyż wkrótce woda w wodopoju całkiem wyschła. Wtedy to zwierzęta zaczęły kwestionować jego władzę, przez co poszedł do Zuby po radę. Powiedział mu, że Alex ruszył poza rezerwat. To sprawiło, że Zuba ruszył ratować syna. To uszczęśliwiło go, ale starał się nie pokazywać tego Flori, która była w pobliżu. Makunga myślał, że pozbył się ich obu, lecz oni powrócili, przywracając wodę i przynosząc ze sobą torebkę oraz babcię. Torebkę dali Makundzie, a babcia z tego powodu zaczęła go bić. Nie wiadomo, co potem się z nim stało. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Makunga.
With the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say.